I to jest właśnie koszt tego, że w tym świecie ludzie nie są w stanie zobaczyć podstawowych rzeczy wokół nich. Jest to największa tego rodzaju operacja, jaka w ogóle w historii ludzkości była prowadzona. No, drugim biegunem tego to, to są kraje takie jak powiedzmy Francja, Hiszpania, Włochy, które się staczają w błyskawicznym tempie. Niestety, ja powiem może rzecz, może za odważną, może nie powinienem tego mówić, ale powiem to. Jeśli we wszechświecie życie i cywilizacje różne istnieją, to musi istnieć prawo rozwoju nadrzędne, jako nadrzędne prawo.